Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
I dzisiaj, słuchajcie, pokażemy wam kilkanaście epickich mobo armorów, słuchajcie, w Minecrafcie. Czyli będziemy przebierać się za moby. One mają różne, słuchajcie, umiejętności właśnie takie, które mają moby, więc myślę, że będzie naprawdę mega epicko. A w komentarzu dajcie znać, kto pamięta serię Armor kontra Armor. Bella, pamiętasz taką serię?
Ja! Ja ją bardzo lubiłam.
Jeżeli pamiętacie, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry i napiszcie to w komentarzu. A jeżeli filmik wam się spodoba, to również zostawcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop.pl po nowe epickie rzeczy, epicką kolorowankę i epicką maskotkę Hektorka. A my zaczynamy, słuchajcie, jak widzicie, mam tutaj przygotowanych kilkanaście armorów, chyba 13 z tego, co mi się wydaje. I słuchajcie, mamy też kilka takich ukrytych armorów, które później wam pokażę na końcu, także oglądajcie filmik do końca. No i słuchajcie, pierwszym armorem, który tutaj sprawdzimy, jest zombiak armor.
Mhm.
Ja sobie kliknę, słuchajcie, i zabiorę mu te wszystkie rzeczy. Czyli weźmiemy mu głowę, weźmiemy spodnie, weźmiemy buty, okej, dobra, mamy. I teraz tak, zakładam to na siebie, słuchajcie. I uuu, zobacz, jak ja wyglądam jak zombiak.
Ale fajnie wyglądasz. A ja jak...
Słuchajcie, tak wyglądam, Bella też jest zombiaczkiem. No i słuchajcie, teraz ten zombiak ma kilka umiejętności. Immunity to poison, czyli nie można nas otruć w żaden sposób. No i nie ma więcej umiejętności. W sumie to jest taka umiejętność, że nie można nas zatruć, więc Bella jakby rzuciła we mnie trutką w tym momencie. I za chwileczkę to zrobi.
Tak.
To zobaczcie, co się wydarzy.
Ty!
No.
Pyk. I co?
No i słuchajcie, mamy trutkę i nic nam się nie dzieje, także to na nas nie działa, więc ten armor daje nam taką możliwość, no i możemy wyglądać jak zombiak, to też jest fajna opcja, słuchajcie, tutaj do ogarnięcia.
No i nic.
Dobra, ściągamy z siebie ten armorek i teraz bierzemy kolejny, jest to Enderman, słuchajcie, armor Endermana, to wygląda już naprawdę mega epicko i zobaczcie, jak założymy go, to wyglądamy jak Enderman, wow. Zobaczcie na to. I słuchajcie, tutaj jest taka umiejętność, gdzie daje nam 20 HP więcej. I jak przytrzymamy shift, to strzelamy enderperłami wszędzie, gdziekolwiek się pokażemy.
Pokaż.
I ma jeszcze teleporting when you touch water, czyli jak dotkniemy wody, to się teleportujemy.
Faktycznie!
I teraz tak, shiftem rzucamy, słuchajcie, enderperłami. Tylko chwilę musimy poczekać.
I to się zgadza, to działa.
Tak mi się wydaje. O, i patrzcie, teraz się przeteleportowałem. Jeszcze teraz musimy znaleźć wodę. I teraz jak znajdziemy wodę, to będziemy też się teleportować, więc tutaj chyba mamy wodę, więc lecimy tam.
Aha.
Dobra, gdzie ty, Bella, jesteś?
Z wody do wody? A nie, cofać się.
Czekaj, bo nie mogę rzucić perłą coś. Dobra, uwaga.
Kuku.
Zobaczmy, co się stanie, jak ja wpadnę. Okej, teleportuje mnie. I mam taki dźwięk jak Enderman, czyli jak wskakuję do wody, to mnie cofa jakby. Ale zabiera mi też życie, więc na to trzeba uważać, słuchajcie. Na to trzeba uważać, ale w bardzo fajny armor ogólnie. Mamy więcej HP, wyglądamy jak Endermany i mamy możliwość teleportacji, więc epicko. Dobra, ściągamy ten armorek i zakładamy kolejny. To jest Iron Golem. Ja tutaj zaraz widzę, że padnę chyba, bo już mam mało żyćka, ale to nic.
<laughs>
Dobra, zakładamy Iron Golema armorek. I teraz tak, jak widzicie, mamy slowness, więc mamy 80 więcej życia, 14 więcej damage'a, ale mamy też slowness i main ability, czyli launching mobs in the air, every punch make them fly. Dobra, czyli jak jakiegoś moba uderzymy, to powinien on odlecieć w kosmos. Uwaga!
To ja idę to sprawdzić.
Ej, nie odleciał, dlaczego? Bo go na hita załatwiłem, bo to jest jakiś krowa ma mało HP. Okej, słuchajcie, Bella spawni moba i będzie to wiedźma. I uwaga, jak ją uderzymy. Ej, dlaczego ona nie odlatuje? Coś oszukali mnie, to nie działa, słuchajcie. Launching mobs in the air, every punch make them fly. Ej, nie działa to. Serio, powinienem ich odrzucać w kosmos po prostu za każdym uderzeniem, ale to coś nie działa, dziwne to jest, ale spoko, dobra. Wydaje mi się, że te armory wszystkie ogólnie były w serii Armor kontra Armor, ale jeżeli chcielibyście powrotu tej serii i macie pomysły na jakieś armorki, to dajcie znać w komentarzu, myślę, że taka seria mogłaby wrócić, jeżeli byście chcieli.
Tak, tak.
Dobra, okej, mamy Zombie Pigmana teraz, uwaga.
O, różowiutki.
Zombie Pigman daje nam Immunity to Fire, czyli nie palimy się.
Mhm.
Więc tutaj widziałem lawę, więc wpadniemy do lawy i zobaczymy, czy faktycznie się nie palimy. Uwaga! No tak, mogę sobie pływać w lawie, więc epicko. Ten armor daje nam bardzo fajną umiejętność. Mamy też taki dźwięk tego zombie pigmena. I teraz hidden ability. When health is below 10, your speed increased by 2 and damage by 9. Czyli jak spadnie nam życie, słuchajcie, to mamy większy damage i większego speeda. Ja już widzę, że chyba mam, bo spadł mi tutaj, ogólnie spadło mi to troszeczkę.
O! Tak, tak. Bo masz taki, wiesz, jak pędziwiatr taki z tyłu.
Tak, jak pędzi wiatr. Dobra, okej, ściągamy ten armor, bardzo fajny armor. I teraz mamy pajączka. Uwaga, bierzemy sobie pajączka.
O nie.
Dobra, pajączka bierzemy.
On tak robi.
Zakładamy go i myślę, że on będzie miał jakąś umiejętność do chodzenia po ścianach i już widzę, że ma taką. Czyli main ability wall climbing i hidden ability leaping on attacks. Czyli leaping. A, okej, czyli jak atakujemy, to mamy taki efekt, że jakby przyciągania do ciebie.
Przykleja się? Mhm.
Przyciąga mnie do ciebie. Dobra, okej. I teraz idziemy po ścianach chodzić, bo prawdopodobnie możemy chodzić po ścianach, więc idziemy tego poszukać.
Idziemy.
Uwaga. No tak, wspinamy się tutaj. Nie muszę podskakiwać, a wchodzę, słuchajcie, na górę. Patrzcie na to. Widzicie?
Okej.
O, i nawet po drzewie mogę się wspinać.
Serio?
Ja cię kręcę, ale to jest epickie, słuchajcie.
Idę to spróbować.
Wspinamy się po drzewie.
<gasps> Ja!
Patrzcie na to. Wall climbing, normalnie, pyk.
Wow!
Jesteśmy na samym drzewie. Epicko. Epickie umiejętności, słuchajcie, tego pajączka, bardzo fajna rzecz.
Wow! Ty, to jest mega!
No i przy tym ataku przybliżanie się do moba też jest bardzo fajne ogólnie. Dobra, okej, mam mało życia znowu, <laughs> ale to nic, zaraz jemy tu coś, może troszeczkę nam podskoczy, uwaga.
Uuu, to będzie następny.
Dobra, spoko, czyli to był ten kolejny armor i kolejny armorek to jest Blaze. Dobra, bierzemy Blaze'a sobie.
Podoba mi się ten Blaze.
Fajnie to wygląda. Dobra, zakładamy. Okej, i mamy tak, już widzę, że flight, immunity to fire, czyli znowu nie może nas ogień tutaj dotknąć. Mamy jump boosta, mamy night vision i mamy też przy przytrzymaniu C rzucamy fireballami while flying, czyli jak latamy. Hold shift to glide, jeszcze możemy glidować, co to znaczy?
Aha!
A, że tak glajdujemy w powietrzu. Dobra, fajnie. Ogólnie mogę latać i możemy glajdować. Jak jesteśmy u góry i przytrzymamy C, to strzelamy fireballami, zobaczcie na to!
O jest, działa!
Wow, co tu się dzieje, ale epicka umiejętność, słuchajcie.
Ale straszne!
No, Blaze chyba jeden z lepszych tutaj widzę.
Ej, o, podpalę.
Jest chyba jeden z lepszych, tak mi się wydaje.
Tak myślałam.
Możemy sobie glajdować, możemy sobie też latać, także no bardzo fajne umiejętności do szybkiego przemieszczania się, no i jump boost ogólnie jest, więc bardzo fajnie można sobie glajdować.
No i masz jumbusta. Jest, jest.
Dobra, time set day damy tylko.
To.
Set day, okej, pyk, mamy. Dobra, Blaze epicki, słuchajcie, epicki, jeden chyba z moich lepszych. Tak mi się wydaje, że jeden z lepszych będzie. Dobra, Wither Skeleton.
I tak?
Wither Skeleton, zakładamy Wither Skeletona. Mamy Night Vision, Invisibility, czyli niewidoczność mamy.
Pokaż się skeletonu.
Okej, ale nie wiem, jak to działa.
Fajnie.
I Fire Resistance również, czyli Immunity to Wither and Fire. Dobra, Withering Punches, dobra, czyli mamy jakieś uderzenia, Withering Punches, okej.
Mnie nie uderzysz.
Jakiś efekt na ciebie nałożyłem, zobacz jaki, na E.
O, ja ciebie tak zrobiłam.
Wither 3, czyli masz jakiś efekt Withera.
Idę 3. Przez kilka sekund.
Okej. Powinno to zadawać obrażenia, mi się tak wydaje. Uderzmy tutaj krowkę.
Krówkę.
Dobra. I zobaczcie, to jest taki poison jakby, czyli taka trucizna, która tutaj załatwia krówkę.
Aha. O.
Okej, spoko, bardzo fajne też umiejętności.
Ale śmiesznie wyglądasz.
Śmiesznie.
Tak.
No jestem takim szkieletorkiem teraz.
No.
<laughs> Dobra, ale idę.
<gasps> Jak to?
Dlaczego ty nie zakładałaś? Armor, nie masz tego armora założonego.
Serio?
Serio?
Czemu ja go nie mam?
Ja myślałem, że wiesz, że go nie masz.
Oj.
Dobra. Okej, kolejny armor to jest Ghast. Dobra, bierzemy Ghasta. Prawdopodobnie będziemy mogli latać, tak mi się wydaje, ale zobaczymy jeszcze. Takie są moje przypuszczenia. Więc zakładamy Ghasta. Mamy Fire Resistance, Flight, czyli możemy latać i jak trzymamy C, to możemy rzucać też fireballami, jak latamy. Czyli to samo, co ma ogólnie Blaze. Ale nie, lepsze fireballe lecą.
Tak myślałam, że tak będzie.
Lepsze fireballe. Dobra, ale nie mogę coś strzelić teraz już.
Gaz.
Ładuje się troszeczkę dłużej, ale idzie taka eksplozja, zobaczcie, takie dziury tworzymy. Więc możemy sobie latać.
Tylko nie spal!
Ogólnie bardzo fajny armor, też mi się podoba. Okej, muszę tutaj go odłożyć, bo już nie ma miejsca w ekwipunku. Więc odłożymy go sobie, dobra.
O, creeperek.
I creeperek teraz, słuchajcie.
Będziemy wybuchać.
Będziemy mogli na pewno tutaj robić jakieś eksplozje, tak mi się wydaje.
Muszę to założyć.
Dobra, zakładamy creeperka. Nie mamy bonusów żadnych, ale jak przytrzymamy C, to robimy medium explosion, czyli taką średnią eksplozję będziemy robili. Uwaga!
Oj.
Wow, Bella już zrobiła. Wow, ja też.
Ojejku!
Dobra, i taką dziurę robimy pod sobą. Bardzo fajne.
Wow.
Okej, pyk, elegancko.
Ała!
Zobaczmy, czy krówkę załatwimy w ten sposób. Uwaga. Idziemy pod krówkę.
Ej ty!
I pyk.
Ale eksplozja.
Eksplozja. Boom! Wow, na hita krówkę.
Wow.
Dobra, bardzo fajny armorek. Szkoda, że nie ma dodatkowych umiejętności, Bella fajnie wygląda w nim. <laughs> Ale ogólnie bardzo fajny, bo można te eksplozje robić, to mi się podoba.
A dzięki.
Dobra, muszę odłożyć kilka rzeczy tutaj. Dobra, te wyrzucimy, bo już mi się tu nie mieszczą w ekwipunku.
Ja też.
Dobra, pyk. Okej, mamy teraz pajączka, ale jest to pajączek cave'owy, czyli Cave Spider.
Aha.
Czekajcie, to ściągniemy. Zakładamy Cave Spidera.
Właśnie dziwny on taki.
Dobra, a creeperka sobie odłożę tutaj szybko.
On chyba mocniejszy, co?
Pyk i pyk. Dobra, i uwaga, mamy Night Vision, main ability Wall Climbing, Poisoning Punches, Leaping on Attacks, czyli ma jedną dodatkową rzecz, czyli że truciznę ma po prostu. Jeżeli kogoś uderzymy, to trutka się odpala. Mamy dużo mniej HP w ogóle z tego, co widzę też. Okej, czyli odpala się trutka na krówce.
I masz trutkę.
I to jest chyba jedyna różnica pomiędzy zwykłym pająkowym armorem.
Oj.
Okej, czyli fajnie. Fajna rzecz. Szkoda, że czegoś więcej nie ma, ale i tak spoko ogólnie.
Jest okej.
Dobra, teraz tak, ściągamy ten armorek.
Mhm.
Zostawimy go tutaj. Gdzieś, o, tutaj go zostawimy. Pyk. Tak namieszałem z tymi armorami, że już nie wiem, gdzie który zostawiłem. Dobra.
A teraz będzie ten dziwny.
Teraz będzie ten Wither. Wither, to nie jest Wither Skeleton, tylko zwykły Wither chyba.
Lider.
Tak mi się wydaje.
Okej.
Dobra, mamy. Tak, Wither Mask, okej. I teraz tu mamy dużo rzeczy, słuchajcie. 280 HP więcej, możemy latać, mamy debuffa Immunity, Immunity to Fire, czyli znowu mamy odporność na ogień. Jak przytrzymamy C, to strzelamy jakimiś głowami.
A czy ja mogę tego sobie założyć?
Uwaga.
Też Withera, ale innego koloru?
Którego?
Bo mamy takiego.
Nie wiem, czy on Bella będzie działał. Nie działa pod C coś ogólnie. Nic nie działa. Dlaczego nic nie działa? Dobra, V to cause huge explosion. V musimy wcisnąć. Ej, bo butów nie mam. Mam buty jakieś inne założone. Dobra, okej, teraz V robimy bardzo dużą eksplozję, więc trzeba uważać.
Duża.
Możemy latać. To już jest też fajne. Mamy 280 HP więcej. Zobaczcie, ile mamy serduszek.
Ulala.
Masakra, masakra.
A ja to sprawdzę.
Dobra, możemy latać i teraz tak, możemy strzelać. Pod C mamy strzelanie takimi głowami. Zobaczcie. Głowy witherowe lecą. I Bella jest różowym witherem. Takim śmiesznym jakimś. Dobra, i pod X mamy też strzelanie. Powinno być przynajmniej. Tak, strzelamy też głowami witherowymi.
Jejku. Ej, to jest mega w ogóle broń.
Epicki, epicki, słuchajcie, jest, są te eksplozje i tak dalej. Bardzo fajny armor. Jeden chyba z lepszych, tak mi się wydaje.
No, jakiś napad na wioskę zrobić czy coś.
Dobra. Napad na wioskę byłby epicki. Dobra, okej, odkładamy ten armorek, pyk, pyk i pyk.
A kolejny?
Dobra, i mamy Ender Dragon. Uuu, to będzie coś epickiego. Dlaczego nie mogę wziąć tych?
Ender Dragon. Będziemy mogli latać pewnie.
Dlaczego nie mogę wziąć głowy? Okej, mogę wziąć.
I strzelać czymś.
Dobra, uwaga, będę to zakładał.
Dobra, mam.
Uwaga, będę to zakładał. Ender Dragon.
Jestem gotowa.
Dobra, bonus 180 HP, możemy latać, debuff mamy to samo co w Witherze. C to shot Dragon Fireball.
Okej, możemy latać. Czy ja jestem Enderdragonem? Tak, jestem Enderdragonem. Wow! Jaka fajna!
A pod jaką literką?
Pod C.
Ej, czemu to ja klikam i nic?
Trzeba latać, żeby to zrobić. Okej.
O, już ma...
Strzelimy w krówki, bo nie wiemy, co to robi.
Jaki efekt!
Efekt jest bardzo fajny.
Uwielbiam ten efekt.
Uwaga! Strzelamy w krówki. No strzelaj.
Wow!
Wow, dwie, dwie, dwie.
Ale one są fajne!
O, to tak przyciąga jakby je, słuchajcie. I zadaje im damage przez chwilę.
Aha.
No fajnie. Dobra, i co tu jeszcze mieliśmy? Secondary X to knock back the damage nearby. Dobra, while flying.
Aha.
X to knock back. Nie wiem. Ten knockback.
Nie? O, działało!
O, coś działało.
Tak.
Coś zrobiło.
Idę na świnię.
Bardzo dziwne efekty tutaj są. Ła, sam siebie uderzyłem. <laughs> Dobra, okej, co my tu jeszcze mamy?
A masz.
Faster regeneration, okej, czyli możemy szybciej tutaj się regenerować. Ogólnie bardzo fajny też armor. Trochę powolny jest ogólnie, ale spoko.
Mhm.
Spoko to wszystko jest.
Hi.
Te fireballe i tak dalej były bardzo, bardzo fajne. Dobra, i ostatni armor, który nam został z tych zwykłych armorów, bo później wam pokażę te jeszcze ukryte, Bella, odsuń się. Pokażę wam jeszcze te ukryte, słuchajcie, fajne. Tutaj już namieszałem z tymi armorami, ale to nic.
A ten ostatni to co to jest?
Podkładam to wszystko, to wyrzucimy. Ostatni to jest Phantom, słuchajcie.
Bo się przyznam, że trochę go nie poznałam.
Bierzemy sobie Phantoma. Nie, nie znasz tego mobka. Dobra, okej, zakładamy strój Phantoma i mamy Night Vision, Flight, no fall damage i to wszystko w sumie. Czyli możemy latać i nie mamy fall damage'a. Czyli jak spadamy z góry, to nie mamy damage'a. Szkoda, że nie ma żadnych dodatkowych umiejętności, no ale trudno, słuchajcie, tak wyszło.
Aha.
Dobra, bardzo fajny armor ogólnie, podoba mi się też. Właśnie tylko szkoda, że nie miał jakichś dodatkowych rzeczy. Dobra, teraz tak, wejdziemy sobie na Game Mode 1, słuchajcie, i pokażę wam, jakie są jeszcze inne armory. Jest Chameleon Mask, czyli to jest kameleon jakiś, słuchajcie, którego możemy sobie wziąć, więc czekajcie, na razie usuniemy to wszystko i weźmiemy sobie kameleona.
Kameleon?
Dobra. I zobaczcie, co ma kameleon, jak go założymy, to wyglądamy w ten sposób, <laughs> bardzo śmiesznie. I kameleon, hold shift to become full invisibility, czyli jak włączymy shift, to nas nie widać.
Nie widzę cię. Sztos!
Ej, to jest do chowanego epickie.
No.
Zobaczcie, możemy być tutaj i robimy coś takiego, pyk, i nas nie ma.
Właśnie. A chowanego z armorami?
I nas nie widać. Epickie, słuchajcie. Epicka rzecz. Możemy coś takiego wymyślić. Dajcie znać, czy wam się podoba ten armor. I jeszcze mamy Powerade Creeper, czyli naładowany creeper, słuchajcie.
Oho.
Dobra, załóżmy tego creeperka naładowanego. Okej. C to cause a large explosion, czyli bardzo duża eksplozja. Dlaczego nie działa?
Jak duża.
O!
Ojeju.
Wow! Jo, ci zniszczyłem armory!
Ja.
Faktycznie duża eksplozja. Dobra, i jeszcze jest ostatni Pink Wither Mask. On tutaj nie daje nic więcej, po prostu jest różowy. I to jest ten sam armor, który mieliśmy, tylko że jest różowy. To są rzeczy do tworzenia tych armorów. No i słuchajcie, to by były wszystkie armory w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy wam się podobały, który najbardziej wam się podobał. Moim zdaniem najlepszy jest Blaze. Ja nie wiem, jakie jest wasze zdanie, także napiszcie w komentarzu. Zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Bella się przebrała za <laughs> wszystkie moby, jakie są możliwe. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!